Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Małżonka mnie prosiła, żebym zawiózł dziecko do koleżanki, żeby się pobawiło. No to oczywiście wziąłem Mazdę, skoro już jest w domu. No i słuchajcie, wsiadłem i widzę coś takiego. Rezerwa i 4 km pozostałego przebiegu. No cóż, wróciłem się do domu i udzieliłem reprymendy małżonce. Ona na to, a no tak, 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 widziała, właśnie miała mi mówić. To znaczy widziała, że jest rezerwa. No cóż, kiedyś już wam nagrywałem podobny odcinek, ale tak nisko to jeszcze nie zeszliśmy Mazdą. Wtedy to chyba, znaczy ona też się nie skapnęła, tylko ja akurat znowu gdzieś jechałem. Ale było chyba 20-30 km. Teraz już jest praktycznie zero. No wiadomo, że ten komputer i tak jest tak ustawiony, że paliwa na pewno nie braknie. No ale z ciekawości właśnie przy okazji pojedziemy zatankować i popatrzymy, ile wejdzie. O, samo się zmieniło na 3. Nie pamiętam w sumie, jakiej objętości jest bak. Na pewno jest różnica między Mazdą z napędem na dwa koła a na 4. Te na 4 oczywiście mają mniejszy bak, chyba o 2 litry. Coś mi się wydaje, że moja ma 45, a znaczy 47 chyba, a tamte mają 45. Ale trzeba to sprawdzić. No nic, jedziemy na stację. Na szczęście mam pod nosem. A jak widać, małżonka zrobiła 548 km. 7,3 w grudniowe mrozy. 25 na godzinę średnia. Zwykle ma 26. Co oznacza, że były ciut większe korki właśnie przedświąteczne. Okej, jedziemy na stację. Okej, jestem na stacji. 1 kilometr. Okej, weszło 43 do wybicia.
Dobra, i zawsze ciut jeszcze dolewam 44 litry. Ok, moi drodzy, zapłacone, przeliczone. No powiem wam szczerze, że pierwszy raz komputer Mazdy aż tak bardzo mnie okłamał. Zawsze ten wynik jest po prostu idealny, albo różnica 0,1. Teraz jak widzicie, niby teraz skoczyło na 7,4. Wlane 44 litry podzielone przez dystans. No i wychodzi 8,0, a nie 7,4. Dziwne, przekłamanie aż o 0,6. Czemu tak się stało? Te mrozy czy co? No nic, no to resetujemy i wracamy do domku. Zobaczcie, wszystko się resetuje oprócz średniej prędkości. Ja po prostu tego komputera nie rozumiem. Zresetowałem i tutaj licznik dzienny i jak jego się resetuje, to przy okazji tu się wszystko resetuje. No, wszystko oprócz średniej prędkości. Tutaj też przy okazji resetowałem średnie spalanie i normalnie powinno się wszystko moim zdaniem skasować. I wszystko się skasowało, oprócz średniej prędkości. I wróciłem do domku, 700 metrów spod stacji, 8,3. Dzięki, trzymajcie się.